<clears throat> Witam serdecznie. Gramy losowo. Miałem pewien problem, bo dostałem nowy regulamin i nie wiedziałem, czy co ja mogę, a czego nie mogę. Mogę spasować. Z kim gramy? Luni. Diana Mocella USA, to przywitam się. Z Carmen Hile, ekspert piękny, Sajna firm. Przywitałem się. Napisali mi, że mam po angielsku chodzić. No znowu spasuję. To ja pas. Z dubla dużo oni grają. Nie trafiłem. Ale może moja ma, jak ona się nazywa? Diana ma króla kier. Dziesiątki nie ma. Króla karo też nie ma. To za mało chłopaki grają. A, panie grają za mało. Możemy wziąć... A, w pikach możemy coś wziąć. Oj, oj, oj. Ciekawe, czy będzie im pasować u mnie damę. Dziewiątka wskazuje, że tam może dama spadać. As. No, dawaj, dawaj damę. O, 7, 10. Jeszcze ma dwa kiery. Nie wiem, co ten trefl oznacza, czy ma wartości w treflach. W pikach nie mogłem grać. O, ósemka. Król. Dziewiątka, dobra, nie wiem po co. A, nie dobra była, walet był. Oj. No to do mnie gra. Dobrze. Jeszcze ma jednego kiera. Aha. Bierzemy trefle. Wolałbym wziąć piki, żeby w piki zagrała. Zagraj w pika. Oj, oj, oj.
Oj, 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 no trzeba było... A! No ugrali 4 kiery. A! Miała Diana waleta. Ale oddawaliśmy, gdybyśmy wygraliśmy 7, znowu nic nie mam. Gdybym oddawaliśmy pika, kiera i 2 kara, mogliśmy wygrać 3 piki. A zgłoszę se pika. Niech wie, że mam. Mogliśmy wygrać 3 piki. Dalej już nie licytuję. Dalej nie licytuję, tak zaszalałem. O, 4 kiery nie powinno iść. Nie powiem 4 piki, nie będę kontrował. I wistuję w dziesiątkę pik, co mówi, że nie ma więcej figur pikowych. Ale może ma króla. Jak ona ma na imię, jejku? Diana. Nie mówimy Diana, mówimy Diana. No i może w karo. As pokazuje choć. To jak weźmie karo, no ale to w asa wychodzi pustego. Diano. Diano, teraz mi damę przebije. Chyba że ma króla trefl. No jeszcze król trefl nas ratuje. No dokładamy. No dokładamy. Diana ma jakiegoś kiera jeszcze jednego. O, może mieć damę. Nie, waleta miała, to niedobrze. 11, dwa kiery zostały. Oj, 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 dwie pikowe, ale będzie chodzić. No mamy szansę wziąć lewe na damę karo. Aha.
Trefla nie wierzy. Oj, trefle gra do mnie, a ja w damę karo. Makiera jeszcze. Stół martwy. No ale makiera jeszcze, to co ma kara? Kara ma, ajajaj. Wygrała. Ajajajajaj. Treflowej nie ściągnęliśmy. Treflową, karową, pikową. No nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Spasuj. Nawet powinienem powiedzieć 5 karo. 5 kierów? 5 kierów to jest... To wistuje w pika. Może moja ma asa? Nie ma asa pik. Ajajaj. No to 6 mogła powiedzieć. No mało powiedziała. Trefli nie mogę wyrzucać. Póki co rzucamy kara. Trefli nie mogę, bo pozwolę rozliczyć, chociaż to i tak pewnie nie rozliczają. Wszystkie biorą. Piki dobre, kiery dobre. O, nie ma kar. Przebije mi karo. Walet został. To kar już nie mogę wyrzucać, ale na piki. No piki, co nie wiesz, że piki dobre? Wie. Kar już nie ma. Ma jeszcze jedną karę. Przyblokowałem.
Wszyscy grali szlemika? Grali szlemiki. Przyblokowałem. 5 kierów nie była dobra rozrywka. Trzeba było powiedzieć 5 karo. No powiedzmy lepszy, młodszy. Lepszy, młodszy. I taka pani też uważa, że lepszy, młodszy. Pik. Pik powinien być z piątki. Ja powiem 2 pik. Dianka se pograj. 4 pik. Pięknie. Chociaż moje wartości kierowe dalej nie mogę licytować. Po pas. Powinnam mieć Dianka 5 pików. Ho, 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 ho. 4 piki z kontrą, 5 trefli, ja bym skontrował. Odda kiera i trefla. Jak trafi damę karo, to wygrała. As król trefl. Król. Pik. Dobrze. Dokładamy, dobrze. Jeszcze raz się kończą. Król, karo i karo do waleta. To może nie mieć damy. Carmen Flo. Król, karo.
Oni leżeli na te swoje, ta. I karo do waleta. Aha, 5 kar spadło i 5 widzimy to 10, tak? 10 walet. Tam się mi odrzuciła od damy. No i wygrała. Ochwaliłem ją. Czego deklaracja odrzucona? Carmen chyba. 7 i 8 wygraliśmy. A na 5 trefli z kontrą to jakby wisieli. Oddawali kiera, pika, 3 kara to 5 i trefla to 6. 7 lew by wzięli. Transfer na piki. Przyjęty. No to mogę wziąć 3 pikowe. Nie bardzo to rozumiem. Co zrobiła Carmen? To jak wygląda? No 3 pikowe biorę.
No Carmen nie umie grać, no co zrobimy na to? Ekspert. Ekspert z Chile. Diana ma jeszcze damę Kara. O! Będzie niespodzianka, jak zagra w kiera. Wyrzucenie kara specjalnie nie pomaga. Biorę jeszcze 3. O, w ten sposób to nie biorę 3. On ma siódemkę i ósemkę. O!